Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Dzisiaj z Panem Piłką nadajemy najnowsze wiadomości z najnowszego dodatku Toca Life World. Tutaj macie piękny stadion piłkarski, jest naprawdę dużo fajowych nowych rzeczy, szatnia, biuro prezesa i oczywiście drugie piętro, na które pojedziemy później. Ale, ale, nie tylko będziemy zwiedzać, przedstawimy Wam historię pewnej dziewczyny, która chciała zostać piłkarzem, no albo piłkarką, tylko że były małe problemy. Oczywiście, jeżeli odcinek Wam się spodoba, to zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a my już się tutaj bierzemy za nadawanie tych najnowszych wiadomości specjalnie dla Was. To jest nasza główna bohaterka, to jest Ola. Ona kocha sport po prostu, przyszła tutaj, żeby porozmawiać z prezesem tego klubu, bo chciałaby się dostać do drużyny, ale czy jej się uda? Jej, jakie mega stroje, zobaczcie, który kolor najfajniejszy, ja bym chyba chciała zielony, ale mega plakaty, tutaj chyba wszystko, tutaj nawet gadżety dla kibiców, piłki, automat, wow, ale super. Dziewczyno, a co ty tutaj robisz? Tutaj raczej nie miejsce dla dziewczyn, tutaj grają chłopaki. Ale że co, jak jestem dziewczyną, to niby nie mogę grać w piłkę? O co ci w ogóle chodzi? Może gram nawet lepiej niż ty. No dawno się tak nie uśmiałem, no hit, po prostu idę na trening. Czemu wszystkich tak bardzo dziwi, że chcę grać w piłkę? No czemu? Mam nadzieję, że się to uda i spełnię swoje marzenia. Siema Arek, ty wiesz, kogo ja spotkałem tam we wejściu? No kogo, gadaj? Jakaś dziewczyna i ona chce zagrać tutaj w piłkę, w naszej drużynie chce grać, rozumiesz to? No wiesz, no niektóre dziewczyny nawet spoko grają w piłkę, ale no dziwne, dziwne, na pewno prezes się na to nie zgodzi, nie ma szans. Wow, jakie puchary, złota piłka i medale, jak ja bym chciała mieć chociaż jeden taki w domu. Chyba dobrze idę. O, to znowu ty. No, w dobrym kierunku idziesz, ale nasz prezes na pewno cię wykurzy, więc yy, nie ma tutaj co szukać dla ciebie, także no przykro mi. Gadaj sobie co chcesz, ja i tak spróbuję. Ej, no nawet fajna ta dziewczyna, czemu ty taki wredny dla niej jesteś? No proszę cię, dziewczyna i piłka? To chyba tutaj, mam nadzieję, że się uda. Puk, puk, dzień dobry, czy ja mogłabym na chwileczkę? Tak, pewnie, a co się stało, o co chodzi? Co ty tutaj robisz, dziecko? Wie pan co, bo ja przychodzę w takiej nietypowej sprawie, naprawdę, bo ja chciałabym dołączyć do waszej drużyny. Ale że dziewczyna? Nie, no co ty, to nie, nie, nie ma szans nawet. Ale dlaczego nie ma szans? Ja naprawdę dobrze gram w piłkę, mogę przyjść na trening, mogę pokazać wszystko, co umiem. Dziecko, zmykaj, stąd tutaj grają najlepsi gracze, więc ty tutaj nie masz czego szukać, no proszę cię.
Naprawdę nie da mi pan szansy? To nie chodzi o to, że ja nie dam ci szansy. Idź sobie do drużyny damskiej, a nie do męskiej. Ale w tym mieście nie ma drużyny dla dziewczyn. No to się przeprowadź. No nie, dobra, ona chciała grać w naszej drużynie. Jak myślicie, czy prezes powinien dać jej szansę? No ja uważam, że czy dziewczyny, czy chłopaki, piłka jest absolutnie dla każdego, więc no słabo, słabo, panie prezesie. A może pan tutaj ukrywa jakieś sekrety w swoim gabinecie? Co to za guzik? No nieźle. Czy tutaj w tym klubie są jakieś przekręty? Czy to jego oszczędności? O matko, co tutaj się wydarzy? Nie ma szans, po prostu, naprawdę nie ma szans. No i nie mówiłem! Nie chce mi się z wami gadać. Ej, poczekaj, poczekaj! Co ty też chciałeś się ze mnie pośmiać, że chcę zostać piłkarzem? Ja naprawdę dobrze gram. A ja nie mówię wcale, że ty źle grasz czy coś, naprawdę, ale no słuchaj, no tutaj żadnej dziewczyny w drużynie nie ma, może spróbuj w damskiej. Przecież wiesz, że w tym mieście nie ma damskiej drużyny. No przykro mi, no ale no zapraszamy na trening, możesz popatrzeć zawsze czy coś, a tak w ogóle to jestem Arek i miło mi cię poznać, może nie wiem, chciałabyś wyjść, spotkać się albo na przykład pograć razem w piłkę. Dzięki, naprawdę jesteś miły, ale chyba podziękuję, byłoby mi jeszcze bardziej przykro, ja już sobie pójdę. Nie, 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 poczekaj, może chciałabyś wjechać ze mną na drugie piętro, zobaczyć cały stadion i tak dalej. Mam jeszcze trochę czasu do treningu, więc może, może dasz się namówić. Naprawdę zrobiłbyś to dla mnie? Bardzo chętnie, bardzo chcę to zobaczyć. No to dawaj do windy. Wow, ale tu jest mega, ale ty nie będziesz miał na pewno problemów, że mnie tutaj przyprowadziłeś? Nie, no co ty, jesteś moim gościem, więc zapraszam, chodź tutaj na trybuny. Matko, ja nie chcę siedzieć na trybunach, ja chcę grać, serio! Ale ty jesteś szalona, chodź pójdziemy dalej, pozwiedzasz sobie wszystko. Tutaj mamy sklepik, w sumie no taki sklepik dla kibiców, można kupić popcorn, wodę i tak dalej. Siemka Stefan. No cześć Arek, chcesz coś przekąsić? Nie, nie, ja tylko oprowadzam koleżankę. A no to może koleżanka coś by chciała? Nie, może innym razem, kiedyś na meczu. No, więc tak jak mówię, tutaj możesz sobie kupić co tylko chcesz do jedzenia, jak będziesz oglądała nasze mecze i tak dalej. Ale zaraz, zaraz, panie Piłko, co tutaj się dzieje? Co to za bałagan jest? Sorry, sorry, ja już sprzątam, sorki, naprawdę. No, nie ma bałaganienia tutaj u nas. Chodź, idziemy dalej. A co to za miejsce? Słuchaj, tutaj jest coś w rodzaju magazynu. Zobacz, są piłki, różne rzeczy i piłki do baseballa, i do piłki nożnej i tak dalej. Różne takie, no zobacz sama sobie jakie sprzęty. Nie wierzę, że mi to wszystko pokazujesz, a tam dalej?
No to już, pokazujemy, co jest dalej. Chcesz zobaczyć, co jest w tajemniczej skrzyni? Wow, matko jedyna, to jest prawdziwy krampet i jeszcze diament. Nie, no co wy tutaj w ogóle ukrywacie? Słuchaj, to są tajemnice klubu, także wiesz, nikomu ani słowa. Tylko przysięgnij, że nikomu nie powiesz. No coś ty nigdy nie powiem, to jest najlepszy dzień mojego życia. No więc widzisz, tutaj nasz mały krampet to jest nasz mały sędzia. On jest trochę wściekły, ale spokojnie, on jest bardzo wymagający, więc wiesz, zamykamy cię już, potem do nas wyjdziesz. Na miejsce odkładamy. Chcesz zobaczyć jeszcze? No pewnie jeszcze się pytasz. No i tutaj w sumie dojechaliśmy już do tego, co widziałaś. Mam nadzieję, że ci się podobało. No pewnie, że tak, ale, ale to nie wszystko. Chodź jeszcze na drugą stronę. Trenerze, ja przepraszam na chwileczkę, na chwileczkę tylko wam przerwę ten trening, okej? No dobra, Arek, ale dosłownie pięć minut, bo zaraz wy wchodzicie. Chodź, Ola. Ale tak serio mówisz? No pewnie, że serio. Bierz piłkę, proszę cię bardzo. Idziemy strzelać twojego pierwszego gola, chodź. Ale że ty na bramce? No ja, dawaj, bierz piłkę. Proszę bardzo, strzelaj, tylko wiesz, nie spuduj. Ale nie, no ja się stresuję, tutaj ludzie patrzą. A no widzisz, na meczu nie można się stresować. Wiesz co, może jednak przyjmę twoją propozycję i zagramy gdzieś razem, tak bez publiki i tak dalej, okej? Pewnie, że tak. Propozycja jak najbardziej aktualna. Proszę bardzo, już możecie sobie ćwiczyć, a my uciekamy dalej. Chodź, Ola. Wow, a co to za miejsce? No słuchaj, tutaj jest stanowisko wszystkich tak jakby sędziów i tutaj mamy wszystkie kamery skierowane na boisko i tak dalej, więc no tutaj się dzieje, dzieje się. O matko, czemu światło zgasło? To tylko ja, spokojnie, zobacz, co tutaj można zrobić. Tutaj są też nadawane wiadomości, wszystkie wyniki i tak dalej. Zobacz, co się dzieje. Ale mega! Ej, ej, co ty zrobiłeś? Co się stało? No, teraz pokazuję tutaj wszystkim najlepszego piłkarza sezonu, czyli ciebie. Matko, jesteś taki miły, dziękuję. Okej, muszę to wszystko poprzywracać, bo jak trener by to zobaczył, to już po mnie. Jestem ci bardzo wdzięczna, że to dla mnie zrobiłeś. Naprawdę to jest najlepszy dzień w moim życiu. Wiesz co, ja idę teraz na trening, bo naprawdę zaraz się spóźnię. Jak chcesz, to możesz zostać i popatrzeć. Nie, chyba już pójdę, wiesz? A mogłabyś mi dać swój numer albo coś, żebyśmy mogli się umówić? No wiesz, na to granie w piłkę. Pewnie, proszę. To ja już uciekam, jeszcze raz bardzo ci dziękuję.
Jakby ktoś mi powiedział, że poznam taką fajną dziewczynę na stadionie, która jeszcze będzie chciała zostać piłkarką, w życiu bym nie uwierzył, ale mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Ania, Ania, nie uwierzysz, co się stało, gdzie ty jesteś? No tutaj jestem, co ty jak huragan tutaj wpadasz? Poznałam dzisiaj kogoś. No, ale kogo? Nie uwierzysz mi, najlepszego zawodnika naszej drużyny piłkarskiej. Co, to ty znowu poszłaś na stadion? No tak, chciałam porozmawiać z tym prezesem, no ale się nie zgodził. Oj, Ola, przecież ja ci mówiłam, że oni się na pewno nie zgodzą, chociaż jesteś naprawdę rewelacyjna. To nic, słuchaj, ja poznałam najlepszego zawodnika. Arka? Tego przystojniaka? Rozmawiałaś z nim? Tak, słuchaj, on pokazał mi cały stadion, wszystkie w ogóle jakieś tajemnice oni tam mają. A sorki, nie mogę ci tego powiedzieć, przepraszam, ale tam jest naprawdę pięknie, nawet dał mi strzelić gola, ale ja się troszeczkę zestresowałam, wiesz, ale słuchaj, no ja cały stadion zwiedziłam, wszystkie pomieszczenia, wszystkie, rozumiesz? No to dziewczyno, miałaś dzisiaj mega szczęście, ale powiem ci jeszcze coś, on chce się ze mną spotkać. Co ty gadasz? Ola, ale ty masz farta, dziewczyno, przecież on jest mega. Jest taki miły, już nie mogę się doczekać, zaprosił mnie na mecz w ogóle, wiesz, ale nie, no ja nie wierzę, po prostu ten dzień jest najlepszy. No to nieźle się porobiło, a wiecie, co ona jeszcze chciała zrobić kilka tygodni temu? Zobaczcie sami. Olka, to jest naprawdę zły pomysł, tragiczny. Co ty gadasz? Przebiorę się za chłopaka, ogolę się na łyso i przyjmą mnie do tej drużyny, rozumiesz? Tylko będę musiała trochę zmienić głos, będę musiała gadać o, o jestem, jestem Aleksander. No i co, poznałaś mnie? Dziewczyno, oszalałaś po prostu. Yy, wie pani co, chciałabym kupić męskie ubranie dla brata. Proszę bardzo, proszę sobie wybrać, no na przykład ten komplet z bluzą jest spoko, albo ta ramoneska na górze, mamy też dresy. Ten jest idealny, dziękuję pani bardzo. Ale to wie pani co, może, może ja w torebkę zapakuję, co? Nie trzeba, nie trzeba. Ja już lecę, dziękuję. To wie pani co, może chociaż ten jej stary ubiór w torebkę zapakujemy. Dobra, nie ma sprawy. Oszaleję z tą dziewczyną. Dzień dobry. O, dzień dobry! Kto to taki zadowolony? Co dziś robimy na głowie? Matko Olka, nie mogę za tobą zdążyć, proszę pana, absolutnie nic jej pan nie robi na głowie, ona oszalała. Ale jak to oszalała? Bo ja chciałabym się obciąć na łyso. Co, dziewczyno, ty masz takie piękne loczki, absolutnie, no nie podejmę się tego. Proszę pana, to jest sprawa po prostu życia i śmierci.
O nie, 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 dziewczyno, ty się dobrze zastanów, jak przemyślisz, to wróć do mnie na spokojnie, okej? Wychodzę stąd, już więcej tutaj nigdy nie wrócę. Miałyśmy wielkie szczęście, że ten fryzjer się nie zgodził, no ale jak widzicie, teraz wszystko dobrze się skończyło. Wracamy do naszych wiadomości na kanale Darlivka T V i mamy nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, historia również, no i nowy dodatek. Koniecznie piszcie, co sądzicie, jak Wam się spodobał, co spodobało Wam się najbardziej, bo mi osobiście chyba najbardziej spodobał się ten ukryty krampec, on jest taki słodziutki jeszcze w tej skrzyni. No i ciekawe, skąd wzięły się pieniądze, tyle pieniędzy u tego, wiecie, prezesa. Jak myślicie, piszcie w komentarzach i dawajcie ocenę, jak podoba Wam się najnowszy dodatek w Toca Boca. Pojedźmy sobie jeszcze raz na górę. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a ja już się z Wami żegnam i do następnego, hej! Mogę się do Was przysiąść?